Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo opowiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie widzieli, nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Moi drodzy, na ten czas Adwentu dzisiaj chciałem się podzielić takim słowem, kilkoma myślami z książki Orędzie Miłosiernej Miłości do Małych Dusz. Właśnie na temat Adwentu, na temat przyjścia, narodzenia Jezusa. Myślę, że to słowo jest przede wszystkim oparte na szczerości. I to jest bardzo ważne, bo nasza wiara właściwie nie ma sensu, jak nie ma szczerości, nie ma prawdy, bo Jezus jest prawdą, Bóg jest prawdą, a zatem jak nie ma prawdy, to w co wierzymy? To wtedy wiara nie ma fundamentów, nie ma podstaw. I tutaj są takie słowa. Jezu, Twoje przyjście tutaj jest stałym odnawianiem, wieczną obecnością. Przychodzisz i nigdy nie odchodzisz. Co Cię tu spotka, dzieciątko, na tej ziemi? W tym roku tyle kataklizmów ją nawiedziło. Co ona może Ci jeszcze ukazać? My jeszcze możemy dodać pandemia, różne inne trudności, które przeżywamy. Jezu, co Cię może spotkać, jeśli nie porywczość, nienawiść, namiętności, wady, zabójstwa, prześladowania, tortury niewinnych, pogardę dla rzeczy świętych, pogoń za zyskiem, miłość własną, bałwochwalstwo, nieład, w którym wszystko jest, a zwłaszcza pycha. Taka refleksja, co Jezu może Cię spotkać tu na tej ziemi, kiedy do nas przychodzisz, kiedy tutaj się rodzisz. I tak jak wierzę, taka moja wiara jest, Jezus mówi takie słowo: Przychodzę. Przeciw przemocy jest łagodność, przeciw nienawiści miłość, przeciw pożądaniu bezinteresowność, wspaniałomyślność. Przeciw namiętnościom stawiam na szalę niewypowiedzianą czystość mojej Najświętszej i ukochanej Matki. Przeciw niedoskonałościom też czystość, przeciw zabójstwom, przeciw masakrze niewinnych ofiar niesprawiedliwości, moją skromność, moją potęgę i moc Dzieciątka Jezus, które ostrzega i nie ustaje w błaganiu. Jestem dzieckiem w swojej niewinności i prostocie, ale jestem również siłą i potęgą Ojca. W tę noc, kiedy się narodziłem, chcę widzieć obok siebie tylko małych. Chcę uśmiechać się do dusz straconych, zanim zacznę je opłakiwać, bo chcę je zbawić. Przychodzę pośród prześladowanych mojego Kościoła, aby im powiedzieć: ja jestem miłością, bez której nie można się obejść, nie można pozbyć się miłości. Jednak za kęs chleba zabija się, dla zaspokojenia żądzy zabija się, za niespełnione namiętności zabija się. Chciano, żebym zniknął, bo przeszkadzałem. Ja, Dzieciątko Boże, mam za zadanie wejść do każdej duszy, wydać walkę temu, czego ta biedna dusza pożąda. Jeśli oni mieli w pogardzie rzeczy święte, jeśli obojętne dusze zmrożą moje serce ciche i pokorne, moje ramiona, moje oczy, moje serce zwrócą się w stronę moich pocieszycieli, do małych, cichych i pokornego serca, na mój obraz i podobieństwo, biednych, skromnych, dobrych, i zapomną na jakiś czas, tych, którzy ukryli się gdzieś w ciemnym zakątku, aby znienacka zabić miłość, która nadchodzi. Będzie czas, aby o nich pamiętać wówczas, gdy dzieci mojego serca oddadzą mi cześć. Król miłości stąpi na ziemię pokrytą brudem i błotem. Nic nie jest w stanie mu przeszkodzić. Zstępuje ten, który jest jedyny. Zaprawdę powiadam ci, ludzie będą prześladować mnie do końca wieków. Ci najmniejsi, którzy mnie otaczają, dzielą ze mną radości i smutki.
Dzisiaj narodziny w radości, jutro największa ofiara. Zawsze wiedziałem, co jest i co będzie. Nie przynoszę pokoju wszystkim, bo nie potrafią już kochać. Brak harmonii w ich sercach już jest dla nich tu na ziemi goryczą i cierpieniem czyśćcowym. Jednakże Boże Narodzenie pozostanie zawsze świętem nadziei, aż do końca czasów. Ten dzień Bożego Narodzenia będzie tylko dla małych, dla tych, którzy wierzą i pragną kochać Jezusa Chrystusa. Dla innych, dla których Jezus się nie liczy już, Jego prawo, zasady, to Boże Narodzenie też będzie, ale to będzie święto choinki, święto konsumpcji i tylko tyle, a później wielkie rozczarowanie. Dla tych małych, pokornych, cichych będzie to święto radosne, święto doświadczania miłości Boga, która jest większą mocą niż wszelka nienawiść, wszelkie zło. I tą miłość Jezus nam przynosi.